Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. W kolejnym śmierdzącym poniedziałku w Growboxie znowu hoje śmierdzą. A przez to, że jest tak gorąco i w dzień, i w nocy, to śmierdzą jeszcze bardziej. Po prostu rarytasik. Tak, słuchajcie. W zeszłą niedzielę, zamiast w poniedziałek, zrobiłam oprysk. W tą niedzielę nie robiłam. Oglądałam sobie listki, przeglądałam i tak dalej. Robaczków chodzących nie widzę. Na żadnym liściu ich nie, nie ujrzałam. Więc jakby na razie poczekam z opryskiem, prawda? Bo nie ma po co, że tak powiem, się spieszyć. To nowy listek tutaj. Tik, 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 tik. Tak, i myślę sobie też, że zabiorę sobie już tego fyrdaska stąd, bo mówiąc szczerze, on mi trochę przeszkadza, bo jak on stoi tu, a Luśka lubi się tu kłaść, a że Luśka ma duży tyłeczek, nie? <laughs> Znaczy, no po prostu to większy piesek niż Tośka, to wiecznie ją spycha. Wiecznie ją spycha i raz nawet by ją wywróciła, bo aż wiecie, takie... Nie? <laughs> No właśnie, a słuchajcie, jeszcze możemy zobaczyć sobie korzenie. Są tu jakieś korzenie? Są. Proszę bardzo, są korzenie. Tak. Więc ferdasek pewnie sobie już stąd zniknie, już go sobie gdzieś przestawię. No raczej udowodniłam, że nie jest tak najtrudniej, prawda? No pomijając przędziorka, no bo wiadomo, u jednego on będzie, u drugiego nie. U mnie się on trafił, wydaje mi się, że ze względu na to, że po prostu było za mało minerałów w stosunku do światła. Tak, takie ja odnoszę wrażenie, bo jakby cały czas korzenie tutaj mieliśmy, więc było czym żryć, no nie? Więc pewnie jakość po prostu tego żyrcia <laughs> była słaba, po prostu pewnie było go za mało. Natomiast no, widzicie, nie taki fyrdas variegata straszny, jak go malują. Prawda? No właśnie, tak sądzę. Dobra, no i tak tutaj już prawie dojrzałem. Prawie. No nie będzie on taki super gigantyczny, jak na przykład tutaj ten, o. Prawda? Widać różnicę. Widać, widać. No ale dobra, ważne, że jest. Ważne, że jest. Tutaj nic nowego nie widzę. Nic a nic. Nic a nic. I tu nasz z poprzedniego tygodnia. Jeszcze też taki nie za twardy, na pewno. Oj, na sto procent, tak. Także jeszcze, ale jaki jest piękny. Jezus Maria, ile tu się dzieje. Cudny. Cudny. No i oczywiście idzie kolejny. O tutaj, tak. A w tym maluszku, o tak kiepskawo. Ten maluszek się tak mocno zatrzymał, bo to samo widzieliśmy tydzień temu. Tak, tu nie zrobiłam nic. <laughs> Ta, ta, takie były moje plany, że nie zrobiłam praktycznie nic. No tak, ale nowy listek. O, już taki naprawdę większy. Chociaż w sumie to tak nawet nie widać takiej różnicy, ale jaki za to jaki ładny, no nie? Bo tak ładnie w kształcie wyglądają. No i kolejny w drodze. I tutaj epipremnum.
O, tutaj już mamy nawet wcinka. Tu prawie cały biały listek i kolejny w drodze. No i mówię, palik, którego nie ogarnęłam, nic nie zrobiłam, nic. I tak, tutaj Józek. Biedny Józek, mokry. O. <laughs> Mokry Józek, nowy listek u Józka, tu. Cudowny, cudowny. Cud- Nawet już nie wiem, czy bardziej mi się u niego podobają takie liście, czy ta... No chyba takie, bo tu się jednak więcej dzieje. Piękność, piękność. Dobra, i zerknijmy sobie, bo... Ech, którędy? O, tutaj. No, ledwo się tu mieszczę. Ledwo się tu mieszczę, tak wyglądam, jestem śliczny. No ale wlazłem w taką dziurę i o. A, słuchajcie, lepy sobie zawiesiłam. Pogadamy o tym później, jak już usiądę, bo fascynujące są lepy. <laughs> Także muszę się po prostu wygadać na temat lepów. E, co my mamy tu? Nie wiem, bo nie widzę, bo mnie światło oślepia. Jeszcze jest tak strasznie duszno i gorąco. Tu coś widzę. Mm. Tu jest jakaś nowość. Tak, jakaś nowość. No i poranna zagadka. Proszę bardzo. Dziwadło. Dziwadło. Tu idzie nowy liściu. Tak, no tu nie mamy nic, nic nowego, to jest nasz najnowszy listek. A tu już wiemy o nim od tygodnia. I tu idzie nowy. No i tu idzie nowy. I zobaczymy, czy będzie w plamkach. Tak jak tu są te plamki. O. Tak jak te. No właśnie. I nie, nie, nie jestem wciąż pewna, czym to jest, bo niektóre są wypukłe, w sensie wklęsłe, a niektóre nie. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy, jak będzie z następnym liściem. Bo jeżeli następny będzie ładny, to tego po prostu wytnę. Na wszelki wypadek. Bo wiecie, bo jeżeli um, to nie byłby ten miodnik, choć też nie wydaje mi się, żeby był, e, bo słuchajcie, tutaj z tej strony nic nie jest lepkie, a przy miodniku najczęściej jest. Więc, um, więc trzeba go będzie wyciąć. Nie wiem, może, może nawet dzisiaj go wytnę, już po prostu bez czekania. No nie wiem, co zrobić, mówiąc szczerze. Nie wiem, nie wiem, bo niezbyt często miałam y, takie problemy plamowe. No nie, u filków. A to u filków głównie się przytrafia. Więc nie do końca wiem, co powinnam zrobić, bo nie mam jeszcze takiego, wiecie, doświadczenia z plamami. No i tak. E, tu nie zrobiłam nic. Bella dostała najwyższy priorytet, czyli zrobię to później. I minął tydzień, nic nie zrobiłam. Tak. <laughs> Także No nie wygląda to dobrze, bo jest cała tutaj pozwijana, ale mówię tylko do pewnego momentu. Później dalej już jest wszystko spoczko. Nie wiem, no. No ale moja wina, prawda? Zabrakło mi czasu, w ogóle wszystko poszło zupełnie inaczej niż chciałam. I dobra, i tu to jest ten liść z zeszłego tygodnia. Bardzo ładny, duży. Tu już patrzcie. Jaka rurwa. No, strasznie duża rurwa. Tutaj bardzo ładnie nam się już listeczek prawie cały otworzył. Tu poprzedni. Tak, i tu idzie o, kolejny. Tak, bardzo ładnie. No i tak. Tu poprzedni liściu. Tu najnowszy liściu. Jakoś tak strasznie zielono mi, ale poczekam, bo tutaj w tym miejscu, o tutaj, widzę takie jakieś coś, także zobaczymy. Może jak dojrzeje, to to wyjdzie i wtedy będzie ładnie. I tu jest kolejny w drodze. Natomiast ta jajecznica, pokaż no. Jezu, straszna bida. Ona wcześniej była taka cudowna i po cięciu, przecież to jest szczyt, cholero. No, no, no cóż. Bywa, nie? Żyćko. Teraz tak, co tu się w środku dzieje? Nic nie widzę. Dzieje się tam co? Nic się nie dzieje. No dobra, to tu listki. Ten najnowszy. Tak, tutaj. O, jeszcze się nie rozkręcił do końca. Dobra, no i tu dalej walczę, nie? <laughs> Nie ukorzenia się. Nie chcę się ukorzenić. Tak bywa czasem. Yy, tak, tutaj, o, na przykład widać tu rurwę. Patrzcie, tu widać rurwę. Co my tu mamy? O, tu jest na przykład jakiś nowy liść, ten tu. No tu się dzieje, tu jest za gęsto. Tu jest za gęsto i widzę, że znowu trzeba będzie zwiększyć E C, bo patrzcie, co się dzieje z starymi listkami. Znaczy, wiecie, w koniec końców kiedyś te stare listki, bardzo stare, też tak skończą, ale wydaje mi się, że muszę dodać E C. Trochę więcej. Wincy. Trochę wincy. No i tu moja bida, moja biedna. Ta, ty tak źle wyglądasz w tym świetle. W ogóle też rozważam zabrać ją stąd, bo ona tutaj tak okropnie źle wygląda. Naprawdę. No i dobra, a tu co? Nie, nie ma tam jakiegoś kwiatka przypadkiem? Chyba nie. Chyba nie, ale patrzcie, jak fajnie dojrzewa. Od czubka w dół, no nie? <laughs> Ładna ona jest. Bardzo taka wyrazista. Bardzo. No i... O, o nie. O, a do, dobra, dobra, dobra. Bo myślałam, że coś tu pękło i mówię, o mój Boże. <laughs> Ale nie, tutaj też piękna rura. I ciśnie tutaj też bardzo wyraziście. No i słuchajcie, to jest kwiotek, który zauważyłam. To jest kwiotek, którego nie zauważyłam. Tak, nie wiem, czy jest więcej, bo jakby nie widzę. Ja tak jak się tutaj rozglądałam, to no zwyczajnie w świecie po prostu nie widzę, no nie, bo one są puchate, białe, więc powinnam widzieć. Natomiast no te dwa dają tak bardzo czadu, że ja mam ochotę wyjść. Tak.
Ym, I tutaj pod kwiatkiem ukrywa się, proszę, nowa rurwa. Tutaj ten, tak, to jest, to jest Philodendron hydraceum veriegata, tak. A w tym tutaj, tym bocznym, to tak mozolnie. No. Puchate po prostu smrody. Daje w tym boksie niemiłosiernie, po prostu wszystko śmierdzi. Um, tu bardzo ładnie. Tu jestem bardzo zadowolona. Bardzo. Bardzo. Chciałabym mieć jej dużo więcej niż, niż tej. Tak, no ale po, powolutku się rozkręcamy. Bardzo mnie to cieszy. E, no i tutaj też w porządku. Tak, tutaj też powolutku swoim tempem. Ja nie będę poganiać. Też jest bardzo ładniutka. Bardzo mi się podoba. Jest taka nieoczywista. Uwielbiam. Uwielbiam. Jeszcze się tak rozglądam. <laughs> Czy nie widzę jeszcze jakiegoś kwiatka, ale nie. Dobra. No i tutaj wciąż sobie ukorzeniam. Czy tu będzie coś już widać? O Jezu, chodź no tu. No jakie to ciężkie. Chodź tu. Hmm. Czy coś tu widać? Nie bardzo. Nic jeszcze nie widzę, ale widzę rurę. Tu. Tu widzę rurę, a tam... O, a tu widzę, że będę... O, też widzę rurę tutaj. I jeszcze widzę, że będę musiała bardziej przymocować. Dobra. To się przymocuje. No teraz to już chyba stopą po prostu sobie pomogę, bo to ciężkie. <laughs> Dobra. O, tak, idźmy z tego smrodu, bo już nie mogę. <laughs> I co my mamy tutaj? Taki jestem. O, taki. I powoli myślę zmienić mu doniczkę. E, głównie ze względu na osłonkę, bo codziennie muszę tutaj dolewać. No, no nie wątpię, prawda? Mamy bardzo duży listek w porównaniu z poprzednimi, em, więc jakby powierzchnia parowania jeszcze większa, więc ciągnie wodę, no nie? No i tam, słuchajcie, tam z tyłu e, mamy jakiegoś nowego liścia i tutaj w tym też mamy nowego liścia, w tym noidzie, którego matka jest mocno taka bordo-krwisto-czerwona, a tata był taki prawie że czarny, więc zobaczymy, co tym razem. Może się kiedyś rozkręci, może ja się tego doczekam, żeby było coś z tego ładniejszego, no nie? Bo na razie to taki trochę mocno kundelek. E, tak, i tu nowy listek. Proszę, nawet go wyjmę, o, tak o. Pięknie. Tu nic. Tu nic, dosłownie. Jak zaklęte. Trudno.
Trudno. No i słuchajcie, tutaj odnoszę wrażenie, że to nic nie dało. <laughs> Moja próba, że się chyba to nie podoba. Także chyba, chyba to jednak wyjmę, bo jakoś tak lepiej chyba szło nie po knocie. Także no to co będę ściemniać, nie? No nie, nie wychodzi mi. Nie wychodzi mi. I tu nowy listek. Fajniutko, tak. Tu się oczywiście zagęszczamy liściami Dioskorei. Do niej też zaglądać trzeba codziennie, bo Pius. Pius. Straszny. I tak tutaj, o, liściu się rozkręca. Tu mamy kwiatka, którego nie wycięłam, bo zapomniałam. I teraz już jest taki duży, taki długaśny, o tu, w Błażeju. To jest nowy liściu. U Błażeja. Tak, i tu mamy też nowego liścia. O, taki bardzo ładny, taki równiutki. Cudowne, naprawdę uwielbiam. Tak mi się to podoba. Mm, co my mamy tu? Tu coś się działo, czy coś nie... O, tu coś idzie. O, tu w tym miejscu. Tu, tu, tu. Dobra. A tu co? O, i tu mamy nowego liścia. Proszę bardzo. Bardzo ładnie. Tutaj u Błażeja też, jak widzicie, o, jest czympol. Tutaj też jest czympol. Dobrze. Na to czekam, na to liczę, tak. Siadnę sobie. Alokazję odsunę. Idź no, kochaniutka, zrób mi trochę przestrzeni. E, tak, tutaj. O. No, wyła... Co ty? Dawaj, wyłaź. Tutaj też kwiotek. Tak. <laughs> Też do wycinki, bo no nie wycięłam, prawda? Ale też nam idzie liścio. Więc jest pięknie, tak. Tutaj tego, tego liścia tracimy. No, domyślałam się, że tak będzie, jakby w porządku, prawdaż? Tak, ale tam jeszcze chyba nic nie idzie. To jest nasz, o Jezu, liściu! <laughs> To jest nasz najnowszy liściu i on już dojrzał. Tam już nic, nic nowego, że tak powiem, prawda? No i słuchajcie, u skrzydło kwiata. Ten jest nowym listkiem. Nie jest on tak fantastyczny jak poprzednie liście, ale jest, więc to dobrze. Poza tym wiecie, on jest też zupełnie inny i wygląda mega wyjątkowo. No nie, bo dzięki temu um, widać, że coś się na roślince ciekawego dzieje i że takie wiecie, o, a ten listek jaki taki ciekawy, no nie, w porównaniu z innymi i patrzcie, już też idzie kolejny. O tu, o tu. Także fajniutko. No tutaj, czy tu jest jakaś poprawa? Nie wiem. Nie wiem, ale widzę, że muszę na trochę dłużej odkryć, więc znowu na trochę dłużej odkryję. Tak, te, te białe cosie, które widać, to sole mineralne wyszły. Także nie przeszkadza mi to. Fiutko Miki. Piękny ty jesteś, tylko że ja się z tobą tak bardzo nie mogę dogadać. Yy, tak, o! Jak miło!
Ciumpol wychodzi. Bardzo dobrze. Tak, no i tutaj, o, tutaj to trzeba zaglądać. Matko Boska, naprawdę z tą Dioskoreą. No nie jest łatwo z nią, muszę przyznać. Nie jest. Zdecydowanie. Tak, dobra. Boże, jak duszno. Ja wiem, że wam też. To jest jakiś dramat. <laughs> Ja już się tak cieszyłam, że już nie jest tak gorąco, naprawdę. A tutaj znowu. I jeszcze od dwóch dni obiecują, że będzie burza w Warszawie i jej nie ma. Ona przechodzi gdzieś tam sobie po prostu bokiem. I na przykład tej nocy, czyli nocy z niedzieli na poniedziałek, ja ledwo żyłam. No, bo było już taki przerost formy nad treścią w mieszkaniu i na zewnątrz, że naprawdę. Także dzisiaj też taka jestem <laughs> jakby wczorajsza, bo autentycznie jestem tak strasznie zmęczona, niewyspana i wiecie, tym upałem, nie? Zresztą czuję dosłownie to samo, co wy, prawda? Także wiecie. Yy, no, tak. Ym, w czwartek wiemy, co będzie w czwartek, bo w czwartek mówiłam w czwartek, co będzie w czwartek. Tak. <laughs> Kto, kto wie, ten wie. <laughs> W czwartek będziemy rozmawiać o dodatkach. Tak, więc przyniosę wszystkie te dodatki, które mam. Opowiem Wam o tych dodatkach, które mam. Więc jakby, no bo wiecie, nie, nie, nie mogę rozmawiać o wszystkich dodatkach, bo jak czegoś nie miałam w ręku, to trochę ciężko się o tym rozmawia. Możemy sobie, wiecie, teoretycznie tam troszeczkę przedstawić jakieś tam produkty, ale wiecie, to będzie takie gadanie na sucho, no nie? Bo ani go nie miałam w ręku, ani go nie mam, co nie pokazać nie mogę, więc wiecie. No ale pogadamy sobie o dodatkach, tak żeby można było za czymś się zacząć rozglądać, ewentualnie zacząć sobie coś tam rozważać, więc będzie o dodatkach. Też w sposób taki, żeby początkujący zrozumiał, o co chodzi, tak? I czy ten dodatek jest mu potrzebny, czy nie. Niektóre są Wam potrzebne, a przynajmniej ja tak uważam. No ale to wiecie, wszystko też w swoim czasie. No i tak, słuchajcie, wpadłam sobie na plan, o, tam nawet widać, że porozwieszam sobie lepy. Bo jakiś czas temu, nie wiem, z półtorej miesiąca, może już nawet dwa miesiące, bo ten czas tak szybko leci, zrobiłam Wam taki krótki, szybki filmik bez montażu, bo jakoś nie pamiętam nawet, co, co się wtedy wydarzyło, ale nie mogłam normalnie usiąść z kamerą i wiecie, nagrać normalnego filmu, więc pokazałam Wam te takie swoje słoiczki um, z octem i płynem i tak dalej, co nie, co by one wyłapywały muszki. No i kilka osób stwierdziło, że to owocówkę złapie, ale ziemiórki raczej nie, a że ten mój problem to są raczej ziemiórki i że lepy. No i słuchajcie, po każdym tym waszym komentarzu, że kup lep, kup lep, nie baw się w to, kup lep, ja kupiłam, słuchajcie, te lepy, jakby w następnym tygodniu, no nie? I one tak długo leżały, bo ja o nich zapomniałam. Bo zamiast je położyć sobie na blacie w kuchni, to ja je sobie wrzuciłam w taki trzypoziomowy koszyk, nie? W kuchni.
Gdzie tam są, wiecie, jakieś gąbeczki, jakieś nakręteczki zbieram dla, dla sąsiadki, em, jakieś tam, wiecie, ściereczki, jakieś takie wszystko, nie? I tam ja sobie wrzuciłam, mówię, gdzie są te lepy? Mm, tak, mówię, no nie mogę znaleźć, więc zamówiłam na Shein kolejne lepy. Mówię, ja nie będę kupować drugich tam chyba za siedemnaście złotych czy coś takiego. Mówię, no nie. Co nie, to jak robię jakieś tam badziewne zakupy na Shein, to dorzucę sobie te lepy, bo ta, sami też polecaliście z chińskiej stronki, nie? Lepy. Mówię, wezmę. No i dokupiłam sobie takie jakieś ala motylek, coś takiego, co nie, na takim trójkąciku. Um, tak. Cóż zauważyłam? Zauważyłam to, że jak to ja, bo ja mam serio dwie lewe ręce, byłam cała w tym lepie, posklejana, <laughs> a muszki mi się praktycznie w ogóle nie złapały. I tak naprawdę mam jednego motylka w kuchni, bo wiecie, ja wciąż staram się znaleźć źródło. I nie wiem, gdzie jest to źródło, bo tyle, co przeglądałam sobie doniczki, to nie ma go nigdzie. No ale gdzieś jednak musi być. Mm, więc mam jednego w kuchni, nie złapało się tam nic. Na parapecie oczywiście w kuchni. Mam też po jednym na parapecie w pokoju, tam też nie złapało się nic, a nawet na tym parapecie, powiem Wam, dałam dwa motylki. Dwa motylki, znaczy tak mi się wydaje, że to są motylki jakieś takie, no, no przyznajmy, uznajmy, że to są motylki, dobra? Więc dałam dwa, tam też nie złapało się nic. Tutaj sobie powiesiłam jednego, bo tak jakoś odnosiłam wrażenie, że tu się czasem kręcą, tu się nie złapało też nic. No i słuchajcie, zasadniczo nawet wstańmy, bo jedynie gdzie coś się złapało, to złapało się tu. Tu coś jest, choć nie jestem przekonana, że to jest mucha, to mi się po prostu wydaje, że to jest raczej mm, brudek jakiś. Ale tu jest na sto procent. O, na sto procent. I to jest jedyne, gdzie cokolwiek się coś złapało, więc super, nie? <laughs> Spodziewałam się, że tak będzie. Spodziewałam się, że prędzej ja się po prostu powklejam w ten lep, niż że wyłapie mi jakieś y, muszki, bo ja wciąż te muszki widzę. No, więc y, tak. <laughs> Cała ja po prostu. <laughs> Mm, tak, y, co jeszcze? No naprawdę myślę, że już go sobie stąd zabiorę. Po, ponieważ, bo on tutaj troszkę mi zawadza. Zasadniczo po prostu zawadza Lusi. Ym, więc jak ona sobie lubi tutaj leżeć, no to niech sobie leży. I tak już jej odebrałam, wiecie, tutaj leżenie, prawda? Bo od momentu operacji ja to sobie przysłaniałam. Teraz stoi mm, tutaj oczyszczacz powietrza i stolik, prawda? Znaczy wiadomo, ja sobie tym trochę ruszam, ale ona już tam nie może wejść, więc odebrałam jej naprawdę jej ulubione miejsce do leżenia. Więc chciałabym jej jakby przywrócić tutaj, bo często na samą noc ja tego fyrdasa zwyczajnie wkładam do środka, do boksa.
Ale nie zawsze ma się głowę do tego. Więc jakby poszukam sobie dla niego jakiegoś innego miejsca i tyle, nie? Jakby wydaje mi się, że długo go oglądaliśmy, prawda? I robił nowe listki. No wiadomo, te, te liście, które miały bardzo dużo białego, jak na przykład ten, którego tam widać, no to słuchajcie, on nie miał tutaj nie wiadomo jak mocnego światła, on po prostu miał jasno, tak? Ale odległość tutaj między podłogą a lampą to jest z metr siedemdziesiąt. Więc wiecie, on po prostu miał światło, ale to nie było jakieś super światło. Także wydaje mi się, że udowodniłam, że da się mieć fyrdasa. I w hydroponice, i bez jakichś tam super specjalistycznych, mm, prawda, tutaj zabiegów. No przędziorek, no przędziorek jak przędziorek. U jednego będzie, u drugiego nie. To nie jest wyznacznik niczego. To jest wyznacznik ewentualnie tego, że albo za mało C, albo że się korzenie straciło, prawda, i roślina nie pobiera minerałów. No. Także yy, będę go sobie jeszcze obserwować, bo nie wiem, czy ten przędziorek wróci, czy nie. Mm, ale dzisiaj oprysku nie robię, bo jakby no nie widzę, prawda? Już ten poprzedni oprysk robiłam, bo nie widziałam. To wiecie, nie chcę całe życie teraz <laughs> latać z opryskiwaczem tydzień w tydzień, no nie? Zobaczymy, może się już wyleczył. Jeśli nie, no to zaczniemy od nowa. E, tak. E, co jeszcze? O, namaczam sobie, słuchajcie, keramzyt. Tu jest woda i kanna flusz. Także fluszuję sobie. Nie lubię tego zapaszku, ale sobie fluszuję, żeby mi się oczyściło porządniej. I co jeszcze? A, Lusia już skończyła leki e, kilka dni temu i się już nie drapie. Więc uważam, że została wyleczona. Jestem zachwycona, naprawdę. Tylko teraz sapie, jak wariatka, ale no nie dziwne, no jest tak gorąco, matko. Tu mi już, wiecie, czoło wilgotne, no nie, po prostu cudownie. <laughs> No, jak wam minął długi weekend? Gdzieś coś, ktoś coś robił? Bo my na przykład w czwartek byliśmy u mojego taty, a potem pojechaliśmy z dziewczynami do lasu. No nie? I um, jedna, znaczy ta pierwsza część, czyli dojazd do lasu, to dziewczyny, wiecie, podekscytowane, stały na kanapach, no nie? Nawet nie usiadły na chwilę, tam było kupa jęków i ekscytacji. Jak już wracaliśmy z lasu, o to nawet może wkleję wam zdjęcie, już leżały po prostu obok siebie, dyszały, moczyły po prostu kanapę, to już pod koniec ta kanapa była tak mokra. Tak, bo zmieniliśmy samochód już. Już nie jeździmy naszym starym Audi, teraz jeździmy czymś innym. Czymś, czym ja nie chcę jeździć, ale trudno. Um, I już nie mamy skóry. Um.
Tak, niestety. W tym modelu samochodu skórę dokładano jakby dodatkowo, no nie? Nie, nie było tego w normalnym pakiecie samochodu, to już trzeba było sobie zrobić dodatkowo i te fotele są cholernie drogie, więc nie mam skóry i mam teraz syf na kanapie, no nie? Bo wcześniej było wygodniej dbać o czystość przy psach, przy skórze. Po prostu się, wiecie, brało mokrą chusteczkę i wszystko pięknie schodziło, a teraz? A teraz nie. <laughs> I się nie cieszę. <laughs> Nie, w ogóle. No trudno. A tak, i ja, ja wiem, że są takie maty na tył samochodu. Mamy taką matę, tak, tak, tak. Tylko pan Paweł stwierdził, że jedziemy do lasu, co nam zajmie siedem minut i jakby nie ma potrzeby tego rozkładać. Także <laughs> trudno, nie? Skoro nie rozłożył, to teraz niech sprząta. Ja bym to rozłożyła, po to to kupiliśmy. No właśnie. No i co więcej? I tak naprawdę więcej nic ciekawego wam powiem. No, cierpię z upałów, tak samo jak wy. Nic mi się nie chce. Tak, zresztą co widać, bo plany miałam zacne, a wszystko się poprzesuwało. Zresztą sam czwartkowy filmik, który nagrywałam w środę, tak wszystko mi poprzesuwał i te wszystkie telefony, które ja dostawałam, ludzie dostali szału i też wszystko to, co sobie na, na środę zaplanowałam, części w ogóle nie tknęłam. Także plany są po to, żeby nie wypalały. Ja to całe życie powtarzam, nie? Nie, nie ma po co planować. <laughs> Także, także tak. No, dobrze, więc w czwartek widzimy się z dodatkami. Jeszcze nie wiem, czy coś dodatkowego dodam do tego materiału, czy wiecie, czy po prostu pogadamy o dodatkach. Zależy, jaka będzie pogoda i jak bardzo, wiecie, chęci będzie we mnie. Na razie nie ma w ogóle. No i co? I dziękuję, że tutaj ze mną dzisiaj byliście. Będziemy kończyć. Tak, kończyć. Życzę Wam pięknego i spokojnego całego tygodnia, bezpiecznego. Bo nie wiem, oni tak mówią o tych burzach, u mnie ich nie ma. Ale wiecie, tak czy siak, pozostańcie bezpieczni. I cóż, i do zobaczenia w czwartek. Pa!